Lidia? Jak, Jak mogłaś? Lidu, Lidia, śnił ci się koszmar? Szeptunka. Lidia była żoną Michała już od trzech lat i bardzo go kochała. Jednak gdy spotkała Borysa, swojego kolegę z czasów szkolnych, nagle poczuła do niego szaloną namiętność. Co noc śniły się jej koszmary, w których zdradzała z nim męża. Bała się, że sny zamienią się w rzeczywistość, dlatego przyjechała po pomoc do szeptunki. Bardzo kocham Misze, ale Borys przyciąga mnie do siebie jak magnes. Chcę się z nim spotkać, ciągle o nim myślę. Pojawia się w twoich snach. Tak. Co noc mi się śni. Śni mi się, że się kochamy, a potem nakrywa nas Misza. Ale robię wszystko, żeby do tego nie doszło. My tylko chodziliśmy na spacery, do kina, rozmawialiśmy. Ciągle nam siebie brakuje. Bardzo się boisz. Tak. tak. Boję się, że się nie powstrzymam i zdradzę Miszę. Błagam, niech pani coś zrobi. Nie bez powodu cię do niego ciągnie. Został na ciebie rzucony silny czar. Czar? Jak to? Borys się we mnie podkochiwał, ale to było jeszcze w szkole. Potem poznałam Miszę, byliśmy szczęśliwi. A przynajmniej tak mi się wydawało. Czy to był Borys? Czy to on rzucił na mnie czar? Wybierz dwie fasolki z miski i podaj mi je do ręki. To nie Borys. Czar rzucił ktoś inny. Ten ktoś życzy ci źle. To okropne. Komu mogłam coś zawinić? Kto to zrobił? Nie mogę ci teraz powiedzieć. Zasłania go jakiś dym. To bardzo silny czar. Ale widzę, że rzucono go na przedmiot, który błyszczy w słońcu. Znajdź go i przywieź mi. Wtedy zdołam ci pomóc. Wróciwszy od szeptunki, Lidia zastała w domu teściową Annę Wiktorywnę. Nie spodziewałam się pani. Dopiero pani u nas była dobry wieczór. Cześć kochana. Musiałam zawieść dokumenty do mojej emerytury. Bliny z kurczakiem twoje ulubione. Dziękuję, mamo są przepyszne. To dobrze. Lidia ciągle pracuje i nie ma czasu na gotowanie. Od mojej ostatniej wizyty pewnie mało jedliście. Mamo nie zaczynaj, dobrze się odżywiamy. Dobra racja. Gotować może każda. A nasza Lidia jeszcze dobrze zarabia. W dodatku jest mądra i taka ładna. Córciu, nie złość się na mnie. Po prostu jestem matką. Chcę jak najlepiej dla mojego syna. Nie martw się. Twój syn nie schudnie. A pani Bliny są najlepsze. No to siadaj. Lidia nieźle dogadywała się z teściową, ale tego wieczora nie miała ochoty na rozmowy. Ciągle myślała o błyszczącej rzeczy, którą kazała znaleźć szeptunka. Przeszukała cały dom, ale nie miała pojęcia, o co mogło chodzić. Lidia. Co tam tak szperasz? Połóż się. Zaraz, kochanie. Lidia czuła się winna, że tak ciągnie ją do innego mężczyzny i chciała to jak najszybciej naprawić. Niestety nadal nie udało jej się znaleźć przeklętej rzeczy. Lidia czuła, że jej relacja z Michałem zaczyna się ochładzać. Dlatego wzięła się w garść i przestała odbierać telefony od Borysa. Nie mogła jednak przestać o nim myśleć. Kilka dni później Borys wpadł na Lidię nieopodal jej biura. Cześć. Cześć. Nie odbierałaś, więc postanowiłem... Boria, musimy z tym skończyć. Mam męża, nie powinnam tak robić. Ale nic takiego nie robimy, tylko sobie spacerujemy. Wypijemy tylko kawę w parku. Obiecujesz? Uroczyście. Uroczyście przysięgam. Gdy Borys był obok, lidia nie mogła oprzeć się uczuciom. Dochodźmy. Znowu pochody na Zgodziła się na randkę z Borysem i jeszcze tego samego wieczora tego pożałowała. Znów męczyły ją wyrzuty sumienia. Dlatego następnego ranka twardo postanowiła zakończyć relację z Borysem. Gdy usłyszała rozmowę teściowej z Michałem, zaniepokoiła się, bowiem mogło być już za późno. Posłuchaj mnie, synku. Marynka może była kurą domową, ale karmiła cię świetnie. Pierwsze, drugie, deser, pełna lodówka. Wcześniej jej nie lubiłaś. To było wcześniej, ale teraz ma tak ciężko. Sama z dzieckiem, bez męża. Chciałabym pobyć z wnukiem. A w czym problem? W tym, że mi nie pozwala. Porozmawiaj z nią. To mój jedyny wnuk. Nie wiadomo, kiedy twoja Lidia urodzi dziecko przy tej swojej pracy. Wróciła wczoraj koło północy. Ciągłe negocjacje, dostawcy, biznesy, a ja młodsza nie będę. Ile czasu mi zostało? Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry. Lidia, już wstałaś? Tak, zrobiłam ołatki. Siadaj, zjesz sobie śniadanko przed pracą. Kiedy Lidia usłyszała, co mówiła teściowa, dotarło do niej, że kobieta jest nieszczera i że może mieć coś wspólnego z klątwą. Szybko jednak przegnała tę myśl, bo przecież żadna matka nie chciałaby szkodzić swojemu dziecku. Po pracy, Lidia umówiła się na spotkanie z Borysem, żeby ostatecznie zakończyć z nim relację. Boria, tak nie może być. Podjęłam już decyzję. Co ty ze mną robisz? Nie mogę się powstrzymać. Lidia, chodźmy do mnie. Jesteśmy dorośli. Boria! jęko? To ty? Cześć. Pan Wiktor. Dawno pana nie widziałem. Dlaczego nie przyszedł pan na zjazd absolwentów? Byłem na daczy. Częstujcie się. O, a to kto? Petryczenko? Dzień dobry. Dobry. Brawo Boria, ja dopiołeś swego. Przepraszam. Kiedy były nauczyciel ze szkoły zaskoczył Lidię i Borysa, kobiecie zrobiło się wstyd i biegiem popędziła do domu. Tam czekała ją niemiła niespodzianka. Jedziemy! Bum! Wypadek! Hej. Dobry dzień. dzień dobry. Cześć Lidia. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj samochodzik. A Marynka... Marynka przywiozła mi Matwiejka. Tak, za tobą tęskniłam. Mój ty mały maluszku, mój ty wnusiu. Michajło umówił się z byłą żoną, by ta przywiozła do nich syna, aby zrobić przyjemność mamie. Obecność maryny w domu jeszcze bardziej zdenerwowała Lidia. Była przekonana, że była żona Michajła, cały czas chce go odzyskać. Smaczne. Smakuje ci? Nawet nie wiesz jak. Nie wstyd, Ci sięgać do cudzej lodówki? I kto to mówi? Przecież to ty podkradłaś mi męża. To nie koni, żeby go kraść. To się zobaczy. Jeśli się postaram, to ucieknie od ciebie i wróci do mnie. Może sama poczujesz, jak to jest być porzuconą i nikomu niepotrzebną. Matwiejku, chcesz na leśniczki? Lidia nabrała podejrzeń, że to maryna mogła rzucić czar, by odzyskać Michajła. Nazajutrz pojechała do szeptunki. Pani Lubo, jestem pewna, że to ona. Uspokój się, usiądź i opowiadaj. Jestem pewna, że czar rzuciła Maryna, była żona mojego Miszy, żeby tylko widziała pani jej minę, kiedy mówiła, że będę cierpieć. Maryna wczoraj to u nas zostawiła. Niech pani spojrzy. To ona. To bardzo nieszczęśliwa kobieta, jest na ciebie zła, ale nie zrobiła ci niczego złego. Jak to? Byłam pewna, że to ona. Mam dla ciebie radę. Znajdź rzecz, o której mówiłam. I spróbuj przez trzy dni nie spotykać się z Borysem. Wtedy działanie czaru osłabnie i będziesz mogła uporać się z sobą i ze swoimi uczuciami. Dobrze. Lidia zamierzała przestać spotykać się z Borysem, dlatego postanowiła spędzić te trzy dni z Michałem. Pojechała prosto do domu, ale Borys ciągle naciskał na spotkanie. Co tu robisz? O co ci chodzi? Mam tego dość. Chcę być z tobą. Serce Lidy zamarło, gdy usłyszała głos Teściowej. Była pewna, że Anna Wiktorywna powie o tym Michałowi, a ten zostawi ją bez wahania. To był Boria, mój kolega z klasy. Niech pani sobie nic nie myśli, między nami nic nie ma. O czym tu myśleć? Nie jestem ślepa. Widziałam na własne oczy. Wiesz? Bardzo dobrze cię rozumiem. Nie macie dzieci, nic cię przy miszy nie trzyma. A miłość? Cóż, zaślepia i pochłania w całości. Też byłam młoda. Tak się zakochałam, że prawie zostawiła ojca Miszy. To nie powie pani Miszy? Jasne, że nie, to mój syn. Nie życzę mu źle. To już skończone, przysięgam. Kocham Miszę, wszystko będzie dobrze. Oczywiście, że tak. Chodźmy do domu. Lidia była wdzięczna Teściowej za to, że nie zrobiła awantury. Minął pierwszy dzień. Lidia cały czas była w domu i poświęcała całą uwagę mężowi. W międzyczasie Borys do niej wydzwaniał, ale kobieta nie odbierała. Teściowa zgodnie z obietnicą nic nie powiedziała o Borysie. Lidia była wręcz zadowolona, że nie musi niczego ukrywać, bo dzięki temu łatwiej jej było trzymać wszystko w ryzach. Nałożyć ci? Dziękuję. Jednak nazajutrz, gdy wróciła z pracy, Lidia zobaczyła, że Anna Wiktorywna idzie do domu. Już pani wyjeżdża? Dopiero co pani przyjechała. Dzwoniła moja sąsiadka. W nocy mocno padało i dach przeciekł. Muszę pilnie wracać, bo za dwa dni znowu ma padać, a remont puści mnie z torbami. Masz jakieś ciuchy robocze, czy mam brać swoje? Ty też jedziesz? Tak, Misza pomoże mi w remoncie, bo wiesz, jak robią ci budowlańcy. Nie martw się, to tylko kilka dni. Misza wróci w czwartek. Pojadę z wami. Tylko mogę nie dostać urlopu. Powinna była powiadomić ich wcześniej. Córciu, po co masz jechać? To wam dobrze zrobi. Krótka rozłąka bardzo wzmacnia życie rodzinne. Dobrze. Liduś. Jeśli będziesz mogła, to przyjedziesz. A jak nie, to szybko wrócę. Lidia pożegnała się z mężem. Czuła, że przez ostatnie dwa dni pociąg do Borysa lekko przygasł. Jednak tego wieczora mężczyzna niespodziewanie stanął w jej progu. To ty? Wiem, że jesteś sama. Śledzisz mnie? Nie muszę Cię śledzić. Wyczuwam Cię z daleka. Lidia, kocham cię od pierwszej klasy. Proszę, nie zostawiaj mnie. Lidia nie oparła się namiętności, która uderzyła ją z nową siłą. I tę noc spędziła z Borysem. Gdy rano się obudziła i zobaczyła go obok siebie, okropnie spanikowała, bowiem stało się to, czego obawiała się najbardziej. W końcu zdradziła męża. Nie. To niemożliwe. To nie ja, to ten rzucony urok. Nie zrobiłem czegoś takiego. Lidia, jaki urok? Ty siebie słyszysz? Ty sobie czujesz. Będzie dobrze. Nie. Nie kocham cię, to wina czarów. Lidia, zwariowałaś. Jakich czarów? Aż tak się mnie brzydzisz. Wyjdź proszę. Nie chcę cię więcej widzieć. Lidia przegoniła Borysa. Gdy została sama, zaczęła płakać. Wpadła w rozpacz. Nie mogła sobie wybaczyć tego, że nie posłuchała szeptunki i poddała się czarom, zdradzając Michajła. Kobieta nie mogła sobie zaufać. Wzięła w pracy urlop i pojechała do teściowej, by pobyć z Mychaiłem. Tam jednak czekała ją niemiła niespodzianka. Misza, co tu u się dzieje? Na co ty sobie pozwalasz? Idź do domu. On sobie pozwala? A co ty niby robiłaś z Borysem, jak nie było nas w domu? O czym mówisz? Spytaj swoją żonę. Ciekawe, co robi z kolegą z klasy. Misza, ja. Znaczyć, Czyli to prawda? Nie trzeba pytać. Ma wszystko wypisane na twarzy. Sypia z nim. Nie trzeba chodzić do wróżki. Won z mojego domu w Londro. Słowa teściowej zszokowały Lidię. Niestety nie miała nic na swoją obronę i w milczeniu opuściła dacze. Załamana Lidia przyjechała do szeptunki, wszystko zepsułam. Przegnałam Borysa, zdradziłam Miszę. Co teraz ze mną będzie? Widzę, że masz o co prosiłam. Skądże? Nie miałam kiedy szukać, nic nie przyniosłam. Przyniosłaś? Błyszczy ci na ręce. Mówi pani o tej bransoletce? Tak, czar rzucono na nią. Miał ci zaszkodzić, ale wyjdzie ci na dobre. Słowa ty wymawiam, czar mocy pozbawiam. A teraz ją odnieś i oddaj osobie, która ci ją podarowała. Dostałam to od Teściowej, Anny Wiktorywny. To była ona. Tak. tak. To ona rzuciła czar. Chciałaby, twój mąż wrócił Chciła do swojej byłej, byłej żony. Ale, ale dlaczego rzuciła czar na mnie? Bo jest przebiegła. Wie, że czar ma podwójną siłę i może skończyć się źle dla ofiary. Syna, było jej szkoda, ale ciebie nie. Oddaj jej prezent. Wtedy od razu powie ci prawdę. Dziękuję. Dziękuję. Pamiętaj, by nigdy nie przyjmować biżuterii w kształcie żmiji, bo możesz otrzymać mocny cios od kogoś bliskiego. Gdy oddasz żmiję poprzedniej właścicielce, czar przestanie działać. Dziękuję. Chociaż. Sama już się pogubiłam. Nigdy wcześniej nie czułam tego, co poczułam do Borysa. Okazuje się, że to wszystko przez żmijkę. Nie wyciągaj pochopnych wniosków. Posłuchaj swojego serca, a będziesz szczęśliwa na zawsze. Dziękuję. Lidia pojechała prosto do Teściowej, by odbyć z nią szczerą rozmowę. Czego? Nieźle narobiłaś. Misza ci nie wybaczy. Odwiózł Marynkę i Matwieja do domu. Może zostanie u nich na noc. Dlaczego mnie pani tak nie lubi? A dlaczego mam cię lubić? Myślisz tylko o swojej pracy. Marynka może nie zarabiała dobrze, ale Misza był najedzony, miał dziecko. Nie myślała o sobie, nie to co ty. Ja? Misza sam nie chciał mieć dzieci. I słusznie. Po co mu dzieci z tobą? Już ma swojego matwiejka. Jak pani na to wpadła? Gdy usłyszałam o zjeździe absolwentów, zrozumiałam, że to moja szansa. W piątek ma się odbyć zjazd absolwentów. Co? Przyjdzie ten twój, jak mu było, Borys? Twoja pierwsza miłość? Przestań. Kiedy to było? I to on za mną ganiał, a ja uciekłam. Wtedy wpadłam na pomysł z czarem. Lidia nie mogła uwierzyć, że przez te trzy lata życzliwość teściowej była tylko przykrywką dla prawdziwej nienawiści. Co pani narobiła? To mój syn. Sama wiem, co jest dla niego lepsze. Poczekaj, aż sama urodzisz. Nie będziesz mnie pouczać. Bransoletka pomogła Lidii poznać prawdę, ale nie pomogła naprawić związku. Wracając do domu, Lidia zobaczyła, że w ich mieszkaniu jest ciemno, zrozumiała, że Michajło został na noc u swojej byłej żony. Ku swojemu zaskoczeniu nie czuła ani zazdrości, ani chęci odzyskania męża, który stał się dla niej zupełnie obcym człowiekiem. Usiadła na schodkach przy klatce. Nagle znikąd pojawił się Borys. Już myślałem, że będę czekać do rana. Wiesz? Byłbym w stanie czekać na ciebie nawet i całe życie. Nie obchodzi mnie, czy to jakiś czar, czy nie. Po prostu cię kocham. W tej chwili Lidia sama poczuła, że naprawdę kocha Borysa. I zawsze będę kochać. Wiesz? Ja chyba też się kocham. I to nie są czary. Wkrótce Lidia rozwiodła się z Michałem i wyszła za Borysa. Niedługo będą mieć dziecko. Maryna i Michajło nie wrócili do siebie, bo on tak naprawdę nigdy nie chciał dziecka i nie dbał o syna. Zmuszony był więc zamieszkać z matką. Szeptunka przypomina, że nie można przyjmować biżuterii w kształcie żmii. Oznacza to, że wkrótce otrzymacie podstępny cios od kogoś bliskiego. Wersja polska Syntezis Media, tekst Adrian Grund, czytał Marcin Styczeń.